Nie nosisz ich?
Gdy Biedronka mi je dała, opowiedziała, jak tata pomógł jej pokonać monarchę, poświęcając życie. Bardzo chciałbym być taki jak on.
Nie musisz być taki jak on. Po prostu bądź sobą. Adrien, tylko ty możesz decydować, co chcesz zrobić ze swoim życiem.
Ty zawsze umiesz znaleźć odpowiednie słowa. Gdy jestem z tobą, czuję się wolny. Kocham cię. <laughs>